Się od naszych mistrzów, wielkich twórców produkcji, które gościły w innych regionach świata, tego, jak spróbować zrobić tego typu, a pewnie gdzieś tam na końcu może jeszcze lepsze filmy w takim regionie jak Małopolska.
Gospodarzem dzisiejszego dnia jest Krakowska Komisja Filmowa. To jest dla mnie tym większe szczęście, że zakładaliśmy ją razem i że jej niezwykle prężne działania przynoszą sukcesy zarówno promocyjne Krakowa, jako doskonałej lokacji filmowej. I ta promocja odbywa się przede wszystkim nie tylko dzięki współpracy z partnerami z branży, mamy tu kolegów z Film Polska, współpracujemy też intensywnie z Alwernia Studios, ale też, a przede wszystkim dzięki temu, że w Krakowie wszyscy, którzy zechcą współpracować i lokować swoją produkcję, spotykają serwis na mo- możliwie najwyższym światowym poziomie.
You know, for places where it has not been yet fully explored what's possible with, uh, you know, film productions and co-productions and um, how to explore the territory of getting other people to come here and make their films here, I think these conferences can be really effective because you can just exchange a lot of knowledge with each other about how it's been done elsewhere, what are the demands for filmmakers, like, you know, international filmmakers looking for original different spots to film their films, and of course producers to get, you know, an interesting offer why to go to another place.
Mówi się o magicznym Krakowie i ta magia Krakowa przyciąga, przyciąga artystów, przyciąga filmowców. Tutaj nie tylko można zrealizować film, bo są już pewne zasoby dostępne do produkcji filmowej, ale tutaj również spędza się fajnie czas. I dla zagranicznych producentów, filmowców, aktorów, twórców przyjechanie do takiego miasta jak Kraków jest dodatkową atrakcją. Producent filmowy, pewien producent filmowy parę godzin temu powiedział mi, no a gdzie mają przyjechać, jeśli nie do Krakowa? I rzeczywiście te festiwale filmowe, które tutaj się odbywają, udowodniły, że do Krakowa chętniej przyjeżdżają twórcy. Na razie przyjeżdżają głównie po to, żeby tutaj spędzić czas, żeby oglądać filmy na festiwalach, mówić o nich. A teraz pora na to, żeby zaczęli je w Krakowie robić.
First of all, you, you arrive in this beautiful city and you say to yourself, so what could I shoot here? I could shoot a period piece. I could shoot a contemporary piece. Could I use the main square? How would I use the main square? How would that happen? Could I use the cobbled streets? Would I be able to go into the Basilica? What type of film could I do? And then you meet the film commissioners and they say, we've closed off the square before, we've done incredible things, we've built here, we've taken down, we have a great relationship with the police, we have a wonderful relationship with the whole of the town council. What do you want to do?
And I say, okay, I want to make a huge explosion in the middle of the square and I want a massacre of people. No problem. I want a big dance sequence. No problem. And that makes, that's what you look for when you go to a place. If you go to London now, although, you know, I love filming in London, but if you go to London, you have so many different authorities and so many different people that the preparation time is huge. Here, it seems to me you have one central place to come to who are willing to work with you, understand the requirements of the film, and then say, okay, that might not be possible, but this is possible. And that's what you want as a producer. You want to, to talk to someone who says, well, we might not be able to do that, but how about if we did it this way? And you think that's what you want. You know, that's a partnership.
Well, I think that um, there's more and more cooperation uh, worldwide in film production. And obviously in Europe, uh, there is an element of co-productions, but there could be more. And I think conferences like this, which get people to understand the problems and difficulties of co-producing and ways of maybe making it easier and, and ways of making uh, you know, better cooperation, better co-productions, uh, has to be uh, an excellent dialogue.
Naprawdę uważam, że nie ma najmniejszego powodu, żeby filmy, które były swego czasu zachodnie, lokowane w Pradze, gdzie Praga nie musiała udawać Zurichu, Wiednia, po prostu Praga grała Pragę. Ja myślę, że jesteśmy w stanie to samo przeprowadzić z Krakowem. I teraz jeżeli przyjmiemy, że średni zachodni film, średniobudżetowy, z dobrze rozpoznawalnymi aktorami, i nie mówię o tej pierwszej lidze za wiele milionów dolarów honorarium, ja mówię po prostu o bardzo dobrych, europejskich, super rozpoznawalnych aktorach. Te filmy widzą miliony widzów na całym świecie. Te filmy zawsze mają szeroką dystrybucję. No jest to chyba najlepsza reklama dla Krakowa.
I may be, um, um, there's talk that I may be coming back to do a film here in, in the not too distant future, uh, which has been on the go for, for about six or eight months. Um, I'd love to do it. It'd be great to do it. And it's great, as I say, a great city, a good city to be in.
Bardzo ważne wydaje mi się to, żeby poznać perspektywę zagranicznych ekspertów i specjalistów na to, jak nasz rynek można rozwinąć.
A przy wykorzystaniu narzędzi, które oni stosują od lat i stosują je z dużym sukcesem.
Jesteśmy konkurencyjni względem całej Europy i nie powinniśmy się niczego wstydzić, a wręcz przeciwnie, mamy dużo, dużo atutów. I to, że nie mamy e, tych ulg podatkowych, e, wcale nie, nie ogranicza nas na, na rynku międzynarodowym, zwłaszcza amerykańskim. To jest bardzo, bardzo dużo.
Wspaniałe nazwiska, profesjonaliści z całego świata. No, po prostu jestem, jestem zaskoczona. Przyjechały komisje filmowe też z całej Polski. Myślę, że sporo się dzisiaj dowiedzieli, bo warsztaty dzisiaj były naprawdę, naprawdę przydatne dla nas wszystkich. Opowiadali ci nasi goście o, o swoich doświadczeniach, o swoich przeżyciach, o, o tym, jak oni robią te, te, te wielkie produkcje i jak to można przenieść na rynek polski, jak to można zrobić w Krakowie, jak to można zrobić w Łodzi.
There obviously is a positivity towards uh, filmmakers coming to Poland now. Uh, perhaps there has been in the past. I think the reality is that organ events like this uh, uh, just got the word out to filmmakers, location managers, producers, um, and that's a process that should continue.
Great thing here is there's obviously there's Alwernia Studios up the road, which is a fantastic facility uh, that we hope we can be working with, and there are other you know, fantastic facilities and locations and you know, production crew and teams around here, as well as an incredibly helpful local film commission and local city council as well. Uh, and so those are, you know, are all the things that have led us here. I think in Poland in general, there's a fantastic depth of filmmaking and a history of filmmaking.
Kryzys jest taką rzeczą, która powoduje właśnie większą kreatywność, bo my jako film, filmowcy, powiedzmy, z mniejszym zapleczem finansowym na tle Europy, musimy nadrabiać właśnie tym, co możemy wymyśleć. Trzeba czasami brak pieniędzy jest najlepszym motorem działania i myślę, że my jesteśmy w tym doskonale wyszkoleni, w związku z tym nie mamy absolutnie powodu mieć żadnych kompleksów i tylko dalej tak pracować.